O tym, jaki wpływ na dzieci mogą mieć brutalne, krwawe sceny, jakie zobaczą w filmach, ale może jeszcze gorsze rzeczy czekają na nie w grach komputerowych. Tyle, że tam są nie tylko widzami, tam są w centrum wydarzeń. W komputerze mogą strzelać, kraść, a nawet torturować. Rzecznik Praw Obywatelskich mówi dość, tylko czy może coś zmienić? Michał Siegieda.
Wizja upadku Ameryki, niezwykłe efekty specjalne, sprawnie napisane główne role. To nie jest film science fiction, to produkt, który wszystkie tegoroczne premiery filmowe pokonał w jedną dobę. Miliard dolarów w ciągu doby zarobiła najnowsza część gry Call of Duty.
Call of Duty zdecydowanie aktualnie jest numerem jeden. Takim hitem poprzednim było G T A pięć.
Te gry łączy nie tylko wielka popularność, obie są brutalne, w obu trzeba zabijać przeciwników.
Fakt zabijania, okrutnego traktowania czy też torturowania innych osób jest de facto sprowadzony do funkcji rozrywki. To nie może ujść uwadze Rzecznikowi Praw Obywatelskich.
Rzecznik Praw Obywatelskich chce, by brutalne gry sprzedawać tak jak alkohol po okazaniu dowodu osobistego.
To nie są papierosy, to nie jest alkohol, one nie mają bezpośredniego przełożenia na zdrowie młodego człowieka. Tutaj jest kwestia tylko pewnej umowności. Do jakiego stopnia młody człowiek rozumie, że świat gry jest światem sztucznym, jest światem wymyślonym.
Niestety coraz częściej nie rozumie. Terapeuci biją na alarm. Liczba młodych ludzi uzależnionych od wirtualnego, brutalnego świata bardzo szybko rośnie.
Te gry na pewno zabierają wrażliwość, po prostu zupełnie inne normy wytwarzają się w takim człowieku. Dla niego agresja i przemoc stają się czymś normalnym, ponieważ w przypadku gier jest to nagradzane wszystko.
Producenci i dystrybutorzy gier przypominają, że w Polsce funkcjonuje europejski system PEGI. To informacja o wieku graczy, dla których gra jest przeznaczona i o tym, co drastycznego zawiera. Ale to system dobrowolny. Nawet jeśli dystrybutor go przestrzega, sprzedawca już nie musi. I nie grożą za to żadne kary, bo od czego są rodzice.
Odpowiedzialny rodzic to jest taki, który nie daje do zabawy noworodkowi scyzoryka. I to jest też taki rodzic, który nie daje nastolatkowi do zabawy gry, która jest dla niego niewłaściwa i zawiera nieodpowiedzialne treści.
A sprawdzenie, jak dziecko spędza wolny czas, jest coraz trudniejsze.
Powiedz, co ty chcesz zrobić?
Przyznają to nawet ci, przed którymi komputery nie mają żadnych tajemnic.
Uczniowie, jeżeli chodzi o gry, to są chyba lepszymi fachowcami ode mnie.
Według statystyk w Polsce regularnie gra już dwanaście milionów ludzi. Ta liczba szybko rośnie. Teraz potrzeba więcej odpowiedzialnych rodziców i uczciwych sprzedawców. W przeciwnym razie ta zabawa może się źle skończyć. Michał Siegieda, Wiadomości.